Cześć, z tej strony Sprawny Inaczej Michael. Już na początku tego filmu bardzo Cię proszę, abyś dobrnął do końca, bo na końcu powiem o jednej z rzeczy, z których chciałbym się zajmować na tym kanale, ale najpierw powiem o rzeczach, które działy się wczoraj, bo jak wiadomo trwają przygotowania do mojego wyjazdu i wczoraj akurat zabrałem się za szukanie ludzi, z którymi mógłbym się spotkać na trasie, z kim mógłbym coś zwiedzić, u kogo przenocować się na podwórku, bądź może znalazłaby się jakaś kanapa i gdzieś tak w godzinach chyba porannych dodałem post na jednej z grup podróżniczych i w ogóle nie spodziewałem się takiego obrotu spraw, bo po kilku godzinach wychodziło na to, że mam aż nadto ludzi gdzieś tam na trasie i w sumie jakby to tak policzyć, to w każdym miałbym nocleg, ale nie o to chodzi, bo część nocy chcę spędzić po prostu w samochodzie i tego planu będę się trzymał i tak myślę, że jeżeli miałbym się ze wszystkimi spotkać, to ta podróż trwałaby co najmniej 2 miesiące, a tym razem akurat <laughs> nie dam rady tak zrobić, a bardzo chętnie wszystkich bym odwiedził. Pewnie u części na pewno się zatrzymam, już tego się nie mogę doczekać, a wszystkim innym, którzy zaproponowali mi też pobyt u siebie, no bardzo, z jednej strony jest mi to trochę przykro, że akurat nie będę mógł do Was zawitać, chociaż ja bym chciał do wszystkich, ale może wszystko przed nami, bo jak wiadomo, całego wschodu Polski na jednym takim wyjeździe no nie sposób zwiedzić, więc wszystko będzie przed nami. I to jest bardzo takie cieszące, budujące, że masa nieznajomych osób, które w sumie nie mają żadnego powodu, żeby coś dla ciebie zrobić, bo cię po prostu nie znają, a to robią, udostępniają podwórko, proponują kanapę, polecają miejsca w ich regionie, którym warto odwiedzić, powiedzą ci kilka słów na temat danego regionu, czyli można poszerzyć swoją wiedzę i tak, no i zawrzeć bardzo dużo znajomości. No bardzo dużo znajomości po prostu. Mam nadzieję, że kiedyś będę miał okazję komuś się odwdzięczyć, kiedy przyjedzie sobie odwiedzić Górny Śląsk. Mam nadzieję, że będzie okazja się zrewanżować i zapraszam w moje skromne progi, jeżeli będzie taka okazja. Piszcie do mnie, spróbujemy wszystko zorganizować, bądź ja będę mógł pokazać właśnie swój region i powiem wam taką rzecz jeszcze, że no to nie jest tak, że jestem na tyle odważny, żeby w ogóle się nie bać tego wyjazdu. Na pewno mam do tego jakieś obawy przez swoje ograniczenia ruchowe, ale teraz mając tą świadomość, że po drodze będzie tyle ludzi, do których będę mógł w razie czego uderzyć, ta podróż stała się bardziej tak na luzie, stałem się taki bardziej luźny i już się tak tym nie stresuję. Pewnie część ludzi też będzie trochę zdziwiona, w jaki sposób akurat ja się poruszam, bo tak jak widać mnie na zdjęciu gdzieś tam, czy tak siedząc, czy nawet stojąc, to tej choroby po mnie nie widać i myślę, że część będzie tym bardziej zdziwiona, że na taką podróż no, odważyłem się samemu pomimo takich trudności, ale ktoś to kiedyś powiedział, że świat do świrów należy i trzeba odważnie do przodu przełamywać jakieś swoje granice i ciebie też do tego namawiam, żebyś, jeżeli chcesz coś robić, a masz do tego obawy, to się tego nie bój, znaczy, nie, źle powiedziane, to po prostu staraj się to przezwyciężyć. I myślę, że to są najlepsze lekcje, takie przezwyciężenie własnych słabości, bo wystarczy zrobić pierwszy krok, a potem to już jakoś leci, tylko trzeba robić swoje, krok po kroku i do celu. I tym bardziej po tym, no i do celu. I po tym wczorajszym właśnie odzewie stałem się chyba jeszcze bardziej optymistyczny i mam nadzieję, że ten akurat wyjazd to będzie po prostu pierwszy wyjazd. W sumie to trochę jestem o tym przekonany, że to dopiero początek czegoś fajnego i na tym wyjeździe nabiorę przede wszystkim doświadczenia. No i poznam masę, masę ludzi. I tak to jeżeli chodzi o tych ludzi, których spotykam. Jeszcze raz wam bardzo dziękuję za taki odzew. Cieszę się, jeszcze raz powiem, że cieszę się bardzo na wizyty u osób, których dam radę być, a reszcie jeszcze raz serdecznie dziękuję i do zobaczenia innym razem. Jest to bardzo cieszące. Jeszcze powiem wam, że ten wyjazd się nie odbył. Niedawno właśnie zacząłem przygotowania i to nie jest jedna z kwestii, która mnie zaskoczyła, bo założyłem sobie w sobotę zrzutkę, żeby po prostu to poprosiłem o wsparcie Aby mi nie brakło na paliwo. I powiem wam, jakoś w nocy założyłem tą zrzutkę i tak z rana, nie wiem, koło godziny 10 już miałem no bardzo dużo środków na tym koncie, za to serdecznie dziękuję. Ja tą zrzutkę jeszcze udostępnię i w osobnym jakimś filmiku podziękuję tym ludziom za taką hojność, no bo naprawdę serce się raduje, bo widziałem, część mnie zna i mniej więcej wiem, kto wpłacał, ale są takie osoby, które mnie zaskoczyły, których no ja nie miałem okazji poznać, a są naprawdę tak bardzo hojne i no i w sumie nie wiem, co powiedzieć. Mam nadzieję, że będę mógł się w jakiś sposób odwdzięczyć. I dlaczego taka zrzutka z waszej strony, znaczy te wpłaty są dla mnie takie ważne, bo dzięki temu mogę swobodniej sobie ten wyjazd zaplanować i są to środki, dzięki którym będę mógł działać i rozwijać właśnie swoje podróże, zainteresowania, abym mógł te zasięgi łapać większe, bo chcę dawać przykład na przykład innym niepełnosprawnym, którzy na przykład jeszcze w siebie nie wierzą, ale to jest kwestia czasu, kiedy to będziemy zmieniać. Jest bardzo dużo takich osób, które próbują właśnie zmieniać myślenie niepełnosprawnych i innych osób na temat niepełnosprawności i no chcę do nich dołączyć, bo myślę, że jest bardzo dużo do poprawy, aby uświadamiać ludzi niepełnosprawnych o tym, że można działać w miarę swoich możliwości, bo ja biorę pod uwagę to, że są różne schorzenia i niektórych rzeczy się nie przeskoczy, ale tak proporcjonalnie do swoich możliwości zawsze można coś sobie zdziałać. Tylko po prostu trzeba znaleźć sposób, a takich ludzi, którzy nie borykają się z różnymi niepełnosprawnościami, chciałbym uświadamiać, że są różne sposoby na to, aby pomimo wszystko żyć, nawet jak masz takie przeciwności losu, które no trochę wydają się takie niemożliwe, ale to jest często błędne myślenie i zapraszam do tego, abyście się przekonywali, jak my osoby pełnosprawne funkcjonujemy, bo funkcjonujemy, zapewniam was tak jak wszyscy inni ludzie, tylko niektóre rzeczy robimy, tak bym powiedział, no niekonwencjonalnie, czy w różny sposób, który może czasami dziwić, ale to wszystko jest właśnie normalność, to jest normalne życie, bo chcemy normalnie żyć i zapamiętaj, my nie jesteśmy chorobą, ale jesteśmy osobami z niepełnosprawnościami. No i to jest ważne, żeby No, żeby o tym pamiętać i o tym pamiętać. I między innymi ten wyjazd ma być taki motywacyjny, że pomimo przeciwności losu trzeba i tak robić swoje. I teraz właśnie dojechaliśmy do końca tego filmiku. Chciałem powiedzieć bardzo ważną rzecz. Bo widziałem, że na tej mojej stronie są ludzie dorośli, częściej tacy ludzie dorośli. A co chciałbym powiedzieć, że prawdopodobnie w twoim otoczeniu jest duże takie prawdopodobieństwo, że jest ktoś na tyle niepełnosprawny, że no nie może sam wyjść z domu, bądź czuje się samotny, a bardzo by potrzebował kontaktu. I jest taka moja ogromna prośba, że jeżeli no miałbyś taką chęć, to poszukaj taką osobę na przykład w okolicy, bo być może ona czasami patrzy na ciebie przez okno i szuka kontaktu i chciałaby wyjść i tak patrzy na to wszystko z boku. A powiem ci jedną taką rzecz, jedną taką bardzo, bardzo ważną rzecz, że już sama wizyta choćby godzinna dla takiej osoby to może być bardzo dużo. Bo ci wydaje mi się, i też rozmawiałem z kilkoma osobami, że oni tak inaczej na to wszystko patrzą i na przykład jak ktoś ich odwiedzi na godzinę raz w tygodniu, to może być dla takiego człowieka bardzo dużo. Albo możesz, nie wiem, na przykład jechać do McDonalda, coś tam kupić i też odwiedzić taką osobę. Choćby taka głupota, bo to co to jest w tych czasach pójście do McDonalda? No nic, bo jest to tak powszechne, a być może jest osoba, dla której to będzie no, coś takiego wielkiego, że no nie jestem w stanie tego opisać, a uwierz mi, że warto, bo choćby takimi zwykłymi odwiedzinami, czy na przykład przyjdziesz do kogoś i pooglądasz film w milczeniu, to też może być bardzo dużo i możecie się od siebie uczyć wielu fajnych rzeczy. To jest taka integracja. No i tym bym chciał się też na tym kanale zajmować. Więc jeżeli mogę, to bardzo Cię proszę, jeżeli miałbyś chęć, no to spróbuj, może gdzieś akurat, albo za ścianą nawet ktoś jest taki, który chciałby wychodzić, chce kontaktu, a Ty możesz zrobić dla niego no tyle, że nie da się tego opisać. No i dobra, już nie będę was zamęczał, będę próbował kolejne relacje znowu tworzyć. A tymczasem zapraszam Cię do lajkowania, subskrybowania i łapkowania i do zobaczenia następnym razem. Dzięki za wysłuchanie. Cześć!